Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu u Kuby. Dzisiaj powiem Tobie, jak trzymać dietę na wyjeździe. Pierwszym sposobem jest po prostu gotowanie do pudełek. Fakt, wymaga to trochę zaplanowania, trochę, że tak to ujmę, logistyki w tym wszystkim, żeby, ale warto czasami po prostu pomyśleć, aby ugotować ten worek ryżu, czy kaszy więcej, trochę więcej makaronu, bo po prostu zaoszczędzimy nie dość, że pieniądze, to czas, bo nie będziemy musieli po nigdzie latać po sklepach w poszukiwaniu jakichś produktów gotowych. Najczęściej do pudełka wpada jakiś makaron lub ryż i yy, warzywa na patelnię. Do tego dwa, trzy jajka sadzone. Bardzo fajny posiłek na słono, nawet przed treningiem się świetnie sprawdzi, bo dostarczymy trochę więcej tego sodu. Drugi element to dla takich ludzi, którzy lubią życie na krawędzi, to będzie latanie po sklepach, w cudzysłowie oczywiście, i kupowanie gotowców. Oczywiście możemy po prostu wziąć z domu jakiś serek wiejski, bułkę i pomidorki koktajlowe, ale to już jest bardziej pudełko. A mi bardziej chodzi o to, że możemy wejść do sklepu, zobaczyć, że o, są bułeczki, czyli mamy jakieś źródło węglowodanów. Kupujemy takie dwie bułeczki, do tego kilka pomidorków koktajlowych i serek wiejski, twarożek grani. No i mamy świetny posiłek, bo co nam więcej potrzeba? Możemy również kupić serek wiejski właśnie lekki i żeby jeszcze więcej tych tłuszczy było, to dodać jakieś nasiona słonecznika czy migdały, ale to już jak kto lubi i co komu pasuje. Często też widzę, że ludzie po prostu kupują nawet yy, pierogi, ale to tak jak mówię, co kto lubi, co komu pasuje. Jak ktoś lubi zimne pierogi, to niech sobie je po prostu je. U mnie najczęściej, gdy wybieram takie zakupy gotowców w sklepie, to, naj-, to wpada kajzerka wieloziarnista z Lidla, twarożek grani i e, właśnie jakiś ogórek. Słodko to lubię zjeść wafle ryżowe, jabłko i serek wiejski.
Kolejnym rozwiązaniem, aby utrzymać michę na wyjeździe, jest zjedzenie w jakiejś restauracji, na przykład McDonaldzie, czy po prostu w restauracji, na przykład pizzy, i policzenie tego na oko. To naprawdę jeden dzień zjedzenia dwieście czy trzysta kilokalorii mniej czy więcej nic nam nie zrobi, a może nieść za sobą nawet wiele plusów. Nie dość, że odpoczniemy trochę psychicznie, bo zjemy coś innego, to wybierając się razem ze znajomymi, spędzimy razem z nimi czas. Ja gdy wybieram takie rozwiązanie, to najczęściej jem albo pizzę, albo idę do Maka. Kolejnym rozwiązaniem jest po prostu nic nie jedzenie. Wątpię, że ktoś w towarzystwie się na ciebie obrazi, jeśli raz nie, nie zjesz z nimi tego e, cheeseburgera e, czy czegokolwiek. E, a jak nie masz ochoty, no to po co na siłę w siebie wymuszać? Szczególnie na redukcji, gdy tego, tych kilokalorii nie ma za dużo już samych w sobie, a wydawanie go, tym bardziej jeśli nie masz na te ochoty, na inne tam bardziej przetworzone produkty, jest po prostu ich stratą. Ale tak jak mówię, ryzykiem jest to, że będziesz chodził głodny i niestety nic z tym nie zrobisz. A jednak jeśli lubisz trochę poczuć taki szmyr w żołądku, to nic nie jedz i chudź głodny. I myślę, że ostatnim takim bardziej rozsądnym rozwiązaniem będzie, uwaga, uwaga, miej wywalone. No bo co, jak formy nie robi się w jeden dzień, tak, tak nie idzie jej zaprzepaścić w jeden dzień. A jak już wcześniej mówiłem, dwieście czy trzysta kilokalorii w tą, nawet te tysiąc, nic się kompletnie nie stanie, jeśli, tym bardziej jeśli nie masz jakiegoś deadline'u, to po prostu żyj życiem, live life. Niniejszym chciałbym się już z Tobą pożegnać. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. E, daj znać, jak audio, daj znać, jaki Ty masz sposób na trzymanie diety poza domem, gdy nie macie ileś tam godzin. Podziel się swoją opinią w komentarzu na YouTubie, na Instagramie i bardzo serdecznie Cię zapraszam do odsłuchania poprzednich odcinków, więc życzę Tobie udanego dnia, wieczoru, obojętnie. Trzymaj się, na razie i cześć.